Czy witamina B dwanaście naprawdę powoduje raka? Prawda cię zaskoczy. W internecie aż huczy od sensacyjnych rozmów. Wysoki poziom witaminy B dwanaście we krwi jest groźny. Powoduje raka, raka jelit, raka płuc, raka mózgu. Takie informacje pojawiają się coraz częściej na forach w mediach społecznościowych. Ludzie zaczynają bać się zwykłej witaminy, a ci, którzy witaminą B dwanaście straszą, zwykle powołują się na jedno jedyne badanie naukowe, które rzekomo ma to potwierdzić. Nic dziwnego, że wiele osób jest zdezorientowanych. Sam dostaję dziesiątki pytań tygodniowo w stylu: czy jest to prawda? Czy witamina B dwanaście może powodować raka? No to jak to w końcu jest z tą witaminą B dwanaście? Czy wysoki poziom B dwanaście we krwi zwiększa ryzyko nowotworów, na przykład raka płuc albo raka mózgu? Sprawdźmy to razem i poznajmy prawdę raz na zawsze. Na początek zobaczmy, skąd wziął się ten strach przed witaminą B dwanaście. Otóż źródłem całego zamieszania jest jedno badanie z dwa tysiące siedemnastego roku. Wiele osób udostępnia je jako dowód, że B dwanaście rzekomo powoduje raka. Jakie były wyniki tego badania? Już tłumaczę. W tym badaniu przyjrzano się ludziom zażywającym duże dawki witamin z grupy B. Okazało się, że u mężczyzn, którzy przez dziesięć lat suplementowali witaminy B sześć oraz B dwanaście, wystąpiło od trzydziestu do czterdziestu procent wyższe ryzyko raka płuc niż u tych osób, które tych witamin nie przyjmowały. U kobiet natomiast nie stwierdzono zwiększonego ryzyka. Brzmi to niepokojąco. Suplementy witaminy B dwanaście zwiększają ryzyko raka płuc u mężczyzn. Nic zatem dziwnego, że ta wiadomość rozchodzi się wiralowo po sieci. Ale chwileczkę. Czy nie wydaje się to Państwu takie trochę podejrzane? Dlaczego tylko mężczyźni byli zagrożeni, a kobiety już nie? Czy witamina B dwanaście wybiera sobie płeć, którą zaatakuje? Oczywiście, że nie. Tutaj kryje się haczyk, o którym wiele osób nie wspomina. Zaglądnijmy zatem głębiej do tego badania. I co się okazuje? Drodzy Państwo, większość mężczyzn w tej grupie to byli palacze, którzy akurat suplementowali witaminę B dwanaście i witaminę B sześć. Innymi słowy, panowie z podwyższonym ryzykiem raka płuc często palili papierosy, a palenie, jak wiadomo, jest główną przyczyną raka płuc. Autorzy badania sami zaznaczali, że większe ryzyko dotyczyło zwłaszcza mężczyzn palących. W tym samym badaniu kilka wersów niżej pisze wyraźnie. Nasze badanie wykazało, że przyjmowanie dużych dawek indywidualnych suplementów witaminowych B sześć i B dwanaście przez okres dziesięciu lat wiąże się ze zwiększonym ryzykiem raka płuc, zwłaszcza u mężczyzn palących.
To trochę tak, jakbyśmy zauważyli, że na pożarze zawsze są strażacy i wyciągnęli wniosek, że to strażacy wywołują pożary. Korelacja, czyli współwystępowanie zjawisk, drodzy Państwo, to nie jest to samo co przyczynowość, czyli że jedno powoduje drugie. W badaniu z dwa tysiące siedemnastego roku zaobserwowano korelację, czyli mężczyźni palący i biorący witaminę B dwanaście częściej chorowali na raka płuc. Nie dowiedziono jednak, że to witamina B dwanaście powodowała tego raka. Pamiętajmy, palenie plus suplementy współwystępowały z rakiem, ale to nie był dowód, że witamina B dwanaście spowodowała nowotwór. Aby udowodnić przyczynę, potrzebne byłoby kontrolowane badanie kliniczne, czyli losowe podawanie witaminy B dwanaście i sprawdzanie, czy faktycznie częściej wystąpi rak. A takiego dowodu brak jest w badaniu z dwa tysiące siedemnastego roku. Co więcej, to badanie z dwa tysiące siedemnastego roku to jest pojedynczy, odosobniony wynik. Natomiast nauka wymaga czegoś więcej niż jednego źródła. Zadajmy sobie zatem ważne pytanie. Czy inne badania potwierdzają ten rzekomy efekt i wpływ witaminy B dwanaście na rozwój chorób nowotworowych? Rok po tamtym głośnym badaniu, w roku dwa tysiące osiemnastym, naukowcy postanowili sprawdzić całość dostępnych danych. Przeprowadzili analizę, analizę zbiorczą, czyli metaanalizę wielu badań na temat witaminy B sześć i witaminy B dwanaście i ryzyka rozwoju raka płuc. Jeśli witamina B dwanaście naprawdę powodowałaby raka, to tutaj czarno na białym wyszłoby, że tak jest. Natomiast co się okazało? Otóż w badaniu z dwa tysiące osiemnastego roku pod tytułem Związek między witaminą B sześć, witaminą B dwanaście i ryzykiem raka płuc czytamy: nie zaobserwowano żadnego istotnego związku między poziomem witaminy B dwanaście a ryzykiem rozwoju raka płuc, ani u osób palących, ani u osób niepalących. Mało tego, ta analiza wykazała nawet, że witamina B sześć może działać ochronnie przed rakiem płuc. Innymi słowy, wielkie, solidne badanie z dwa tysiące osiemnastego roku rozwiało strach przed witaminą B dwanaście. Mamy więc z jednej strony jedną publikację sugerującą problem, ale obarczoną wpływem palenia na wynik. Z drugiej strony wiele badań, których połączone wyniki mówią coś zupełnie odwrotnego. Mówią, że witamina B dwanaście nie powoduje chorób nowotworowych. Zatem aktualny stan wiedzy wręcz wyklucza, aby witamina B dwanaście, ale także witamina B sześć przyczyniały się do rozwoju chorób nowotworowych. Zatem możemy odetchnąć z ulgą. No ale dobrze, ktoś w tym miejscu może zapytać.
Skoro witamina B dwanaście nie powoduje raka, to dlaczego u niektórych pacjentów z nowotworem stwierdza się bardzo wysoki poziom tej witaminy we krwi? Rzeczywiście, lekarze zauważyli ciekawą rzecz. W przypadku niektórych nowotworów we krwi pacjenta jest nietypowo dużo witaminy B dwanaście, znacznie powyżej normy. Drodzy widzowie, to nowotwór podnosi poziom witaminy B dwanaście, a nie odwrotnie. Musimy pamiętać, że pewne guzy potrafią zachowywać się naprawdę podstępnie. Badania bowiem wykazały, że niektóre nowotwory zwiększają produkcję specjalnych białek transportujących, transportujących witaminę B dwanaście z naszych jelit do naszej krwi. Można to sobie wyobrazić tak, że guz wysyła więcej transporterów po witaminę B dwanaście z naszego układu pokarmowego. W efekcie organizm zaczyna chłonąć więcej witaminy B dwanaście z pożywienia, a jej stężenie we krwi szybuje w górę. To tak jakby nowotwór nagle odpalił pompę, która tłoczy witaminę B dwanaście do krwiobiegu. A wynik? No oczywiście bardzo wysoki poziom witaminy B dwanaście krążącej we krwi, ale spowodowany obecnością samego nowotworu, a nie poprzez nadmiar przyjmowanych witamin czy przez nadmiar witaminy B dwanaście w naszej diecie. Innymi słowy, witamina B dwanaście jest skutkiem ubocznym choroby nowotworowej, a nie jej przyczyną. Świetnie tłumaczy to duńskie badanie, opublikowane w Nature. Naukowcy przejrzeli dane tysięcy pacjentów i odkryli, że jeśli ktoś ma utrzymujący się przez wiele lat ekstremalnie wysoki poziom witaminy B dwanaście we krwi, na przykład powyżej tysiąca nanogramów na mililitr, to istnieje silny związek z obecnością tak zwanego nowotworu litego, czyli guza narządowego. Co ważne, chodziło o stale podwyższony poziom witaminy B dwanaście, a nie tylko o jednorazowo wysoki poziom tej witaminy we krwi. Charakterystyczny scenariusz wyglądał tak. Jeśli poziom witaminy B dwanaście był ponad tysiąc nanogramów na mililitr i utrzymywał się bez przerwy przez kilka lat, to istniało spore ryzyko, że w organizmie rozwijał się gdzieś nowotwór. W praktyce oznacza to, że bardzo wysoka i długo utrzymująca się witamina B dwanaście może być dla lekarzy czerwonym światłem ostrzegawczym, może być sygnałem, żeby poszukiwać innej ukrytej choroby. Ale uwaga, drodzy Państwo, podwyższony poziom witaminy B dwanaście nie wskazuje wyłącznie na raka. Stan ten może wskazywać na inne stany chorobowe.
Naukowcy w tym samym badaniu piszą również, że podwyższone stężenie B dwanaście jest związane również z innymi chorobami, a w tym z chorobami wątroby, z przewlekłą niewydolnością nerek, z chorobami autoimmunologicznymi lub też z chorobami zapalnymi. Wszystkie te stany chorobowe, drodzy Państwo, mogą sprawić, że poziom witaminy B dwanaście w naszej krwi mocno wzrośnie, podczas gdy my wcale nie braliśmy żadnych megadawek witamin. Natomiast mechanizmy tego zjawiska są różne. Czasem jest to upośledzenie funkcjonowania naszej wątroby, czasem są to inne czynniki. Natomiast morał z tego jest taki, że wysoki poziom witaminy B dwanaście często jest objawem jakiejś choroby, a nie jej przyczyną. Zatem, drodzy Państwo, podsumowując, obecny stan wiedzy naukowej nie potwierdza, że witamina B dwanaście powoduje raka. Mamy na to zero dowodów. Wręcz przeciwnie, rzetelne analizy sugerują, że witamina B sześć może nawet działać ochronnie przeciw nowotworom, natomiast witamina B dwanaście absolutnie go nie powoduje. Więc następnym razem, gdy ktoś będzie Państwa straszył nagłówkiem albo informacją, że witamina B dwanaście może powodować raka, to śmiało można odpowiedzieć mu, że to bzdura. Podsumowując, to choroby, a w tym nowotwory, podnoszą poziom witaminy B dwanaście, a nie witamina B dwanaście powoduje choroby. Drodzy widzowie, nie dajmy się zwariować internetowym rewelacjom bez pokrycia w faktach. Zamiast tego opierajmy się na całokształcie badań naukowych, a nie na jednym wyjętym z kontekstu wykresie czy badaniu. Drodzy Państwo, jeśli ten film rozwiał Państwa wątpliwości i czegoś Państwa nauczył, to można zostawić łapkę w górę. Przed nami jeszcze wiele mitów do obalenia. Proszę, dajcie Państwo znać w komentarzu, co myślicie na temat całej tej sprawy i jakie inne mity chcielibyście Państwo, abyśmy wzięli pod lupę następnym razem, bo być może niektóre mity są prawdziwe. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.